Gdzie są nasze smakołyki? Wow, to ogromna guma do żucia. Nigdy takiej nie widziałam. Twoja ma taki piękny kolor. Też go uwielbiam. A jej smak jest po prostu niesamowity. Możesz żuć trochę szybciej. Zaraz zasnę. Zrobię sobie krótką przerwę. Na razie mi wystarczy. Świetnie. Czyli mogę zacząć. O nie, tu jest chili. Mam nadzieję, że nie spłonę. Jakie to jest ostre! Widzę, że umiesz podgrzać atmosferę. To jest dla ciebie, Monika. Dziękuję, nie trzeba. Wow, to guma do żucia. Uff, było blisko. Wygląda na to, że to nie była guma. No i wyszło trochę niezręcznie. Nowa porcja, super! Mam smak coli. A ja dostałam prawdziwą pizzę. Jest taka świeża, jakby dopiero co wyszła z pieca. Nie zbliżaj się! Dobra, pożuję sobie gumę. Ciekawe, czy wybuchnie, jeśli dodam do niej mentosy? Monika, proszę, spróbuj. Dzięki. I zadziałało! Kola i mentosy to zawsze eksplozja smaków. Wow, prawdziwy automat z gumami. A ja mam z cukierkami. Dobrze, że wzięłam ze sobą drobne. O, ale ich dużo! Są takie lekkie. Też wzięłam ze sobą portfel. Ale niestety jest pusty. Jaka szkoda. Nic nie szkodzi, wiem skąd wziąć trochę drobnych. Co ty robisz? To jest moje. Już nie, Suzy. Wymieniłam monetę na gumy kulki. To niesprawiedliwe. W challenge'u wszystkie chwyty są dozwolone. Odlatuję! Pa, Monika, miłej podróży. Widzicie to? Cały kubełek lodów. A ja znowu dostałam gumy do żucia. Mogę zacząć, zanim lody się roztopią?
Ta łyżka będzie idealna. Ojej, ale zimne. Co się z tobą dzieje, Suzy? Poczekaj, pomogę ci się rozgrzać. O nie, tylko nie to! Moje lody zamieniły się w różową papkę. Chociaż ona też może dobrze smakować. Przypomina koktajl mleczny z truskawkami. Ciekawe, co się stanie, jeśli podgrzeję moją gumę? Chyba niepotrzebnie to zrobiłam. To wcale nie wygląda apetycznie. Jakie jaskrawe kolory, super! Sprawdźmy, co jest w środku. Wygląda na to, że obydwie mamy gumy. To dobry powód, żeby zorganizować kolejny konkurs.
Okay.
Nie mam nic przeciwko. Zaczynajmy! Z moją gumą jest chyba coś nie tak. Naprawdę trudno jest zrobić z niej balony. Będę musiała wyeliminować konkurencję. No, teraz pójdzie mi o wiele łatwiej. Ale to jest wbrew zasadom. Już za późno, żeby cokolwiek zmienić. Guma do żucia w tubkach, ekstra! To na pewno lepsze niż pasta do zębów. Wiecznie jesteś ze wszystkiego niezadowolona. Naucz się cieszyć życiem jak ja. Otwórz buzię, poprawię ci humor. Dziękuję. A teraz mi pomóż. Nie, to by było zbyt proste. Sprawdźmy, jak na to zareagujesz. Monika, co ty narobiłaś? Ale za to ładnie pachniesz. Ach, tak? Uważaj, za chwilę będziesz lśnić czystością. Oj, przepraszam, przesadziłam. Cała wieża z gumy, wspaniale.
Wow!
Mojej wieży nawet nie dorasta do pięt. Zaczynaj, Suzy.
Yeah. Okay.
Chętnie. Jak mogłabym przepuścić okazję, żeby spróbować truskawkową gumę? Tylko spójrz, jaka jest piękna. Ma taki intensywny smak. Tak zachwalasz, że ja też chcę jej spróbować. Wszystko zepsułaś. Przygotuj się na zemstę.
Przestań, nie rób tego. Sama się o to prosiłaś. Myślę, że przeginasz. Tylko KitKat może ukoić moje nerwy. Jakie apetyczne pączki. O, tu jest coś jeszcze. To wygląda jak guziki. Dobrze, że ja mam gumy. Będą świetnym dodatkiem do mojego pączka. Po prostu miałaś szczęście. A ty nie, więc nie ma co zazdrościć. Nie spiesz się tak, najpierw dodaj guziki. Ależ proszę, tutaj, patrz, zadowolona. Ale to twarde. Ojej, to było przez przypadek. Ale wcale nie żałuję. Na razie. Zaczynamy. Suzy, a co to za mina? Nie lubisz kukurydzy?
Yeah.
Ale Kate chyba nigdy nie była szczęśliwsza. Dobra, jak mus to mus. Trzeba zjeść, co się dostało. Wow, ta czekolada jest różowa. Ale bez jakiegoś triku się chyba nie obejdzie.
Mhm.
Suzy, czekaj. Chyba się domyślamy. Wystarczy potrząsnąć torebkę przez minutę i mamy... Zgadza się. Gorący popcorn. Teraz to po prostu bosko smakuje. Czekoladowy popcorn. Pyszności. Trzeba przyznać, że to był genialny pomysł.
Wow.
A Kate dostała miód. W sumie to też jest słodkie. Ale jeśli wymieszać go z czekoladą, będzie smaczniejszy.
Mm.
Tak! Lepiej, żeby pszczoły się nie zleciały, bo trzeba będzie się z nimi podzielić. A nikt nie chce dzielić się takimi smakołykami. Suzy zapomniała, że popcorn też był dobry i jest zazdrosna. Chciałaby spróbować chociaż trochę.
Ale jest tak pomysłową dziewczyną, że na pewno coś wymyśli.
Mhm.
I wygląda na to, że Kate się na to nabierze.
Huh?
I proszę. Kate została oblana czekoladą. Biedactwo, w ogóle się nie spodziewała. Ale i tak wyszło smacznie. Lepiej nie nabierać się na prowokację Suzy po raz drugi. Kate będzie miała dużo czasu, aby zmyć z siebie te pióra. Ktoś tu teraz wygląda jak kurczak. No, no, no. Co to za zapach? Ten ser śmierdzi. Suzy też ma coś zielonego, ale wcale nie jest obrzydliwe. Wręcz przeciwnie. Tak, Kate, przyda ci się większy spinacz na bieliznę. Powiedzmy to sobie szczerze. Nie polecamy jedzenia sera i czekolady. Na pewno będziecie rozczarowani smakiem. Fu, Kate ledwo dała radę dojeść ten dziwny smakołyk. Ale jest też efekt uboczny. Po zjedzeniu takiego sera sam pachniesz jak ser. To okropne, prawda? I jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest szczoteczka do zębów. A zamiast pasty do zębów użyjemy czekolady. Dziś wszystko jest możliwe. Wygląda tak sobie, ale zapach zniknął. Wow, co za lizak! Radość Suzy jest zrozumiała, każdy byłby szczęśliwy. Połączenie słodyczy lizaka ze słodyczą czekolady daje oszałamiający efekt. Kate chciałaby spróbować chociaż odrobinę. I oto czym kończą się takie prośby. Teraz ten lizak zostanie z nią na zawsze. Uf, jednak nie. Całe szczęście udało się go jej pozbyć. I buzia też jest na swoim miejscu, chociaż bardzo brudna.
Wow! Ojej, witamy pikantne chipsy! To będzie naprawdę wyjątkowe połączenie z czekoladą.
Yes!
A po ciastkach Oreo raczej nie spodziewajmy się żadnych niespodzianek. I tak wiadomo, że są pyszne. Kate odważnie próbuje chipsy z czekoladą. Nie, to zupełnie nie to, czego się spodziewała. Są za ostre. Trzeba pilnie coś zrobić, żeby pozbyć się tego palącego uczucia z buzi. Tak, to trochę pomogło. Będzie żyć. A Suzy zamierza wymyślić coś nowego z tą fontanną. I dobrze. Uwielbiamy eksperymenty.
Whoa! Wow!
Teraz mamy białą czekoladę.
Wow!
A Suzy należą się brawa, jak prawdziwa przyjaciółka dzieli się ciastkami z Kate. I to zrozumiałe, najlepiej z kimś dzielić takie szczęśliwe momenty. O tak, ale pyszności. To smakuje o wiele lepiej niż zwykłe mleko.
Wow!
Przed nami klasyka gatunku, żelkowe oczy. Już wiemy, że są tylko trochę przerażające, ale ogólnie pyszne. A gotowane jajka, no to nic nadzwyczajnego. Kate, zanim zje żelkowe oczy, postanowiła się trochę nimi pobawić. Przy okazji, Kate zna pewną sztuczkę. Opa! I fontanna znów zmieniła kolor. Niebieska czekolada. To jest naprawdę magiczne. Kate nie może wytrzymać już ani minuty. Chce jak najszybciej zjeść te wszystkie oczy. I zupełnie zapomniała, że Suzy się z nią dzieliła. Całkowicie ignoruje przyjaciółkę. Suzy, biedactwo, nie spróbowała ani jednego żelka.
Teraz niestety będzie musiała zjeść gotowane jajka. A nie ma na to ochoty. Wyglądają jak żelki, ale tylko z zewnątrz. Ich smak jest po prostu obrzydliwy. Fuj, nawet niebieska czekolada nie pomogła. Ale może w kolejnym challenge'u będzie miała więcej szczęścia.